Przed obejrzeniem filmiku nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Projekt Natura. Jeśli klikniecie w ikonę dzwonka, już zawsze, kiedy pojawi się nowy film, dostaniecie powiadomienie. Czy kiedyś po tym, jak spojrzałeś na swoje paznokcie u nóg, zauważyłeś, że wyglądają trochę inaczej niż powinny? Może są nieco grube, obłupane, ciemne, a może wrastają w skórę? To najczęstsze objawy chorób paznokci wywołanych przez zakażenia grzybicą. Grzybica częściej dotyka paznokci na naszych stopach, ponieważ buty i skarpetki ułatwiają rozwijanie się u nas bakterii. W dzisiejszym wideo dowiecie się, jak przy użyciu tych dwóch domowych, ale silnych przepisów możesz pozbyć się grzybicy paznokci. Niestety przygotuj się na to, że proces leczenia może trochę potrwać, ale jeśli zrobisz wszystko jak należy, grzyb zniknie. Pierwszym składnikiem receptur są goździki. Goździki leczą paznokcie lub grzybicę skóry, ponieważ działają przeciwgrzybicznie i leczniczo. A oto składniki. trzydzieści gramów goździków, dwieście mililitrów oleju kokosowego extra virgin. Instrukcja. Wymieszaj dwa składniki i gotuj je przez czterdzieści minut w kąpieli wodnej. Następnie zostaw do ostygnięcia i przechowaj w suchym szklanym słoiku. Nakładaj olej bezpośrednio na paznokieć. Kolejny przepis łączy trzy składniki, które świetnie sprawdzają się w leczeniu grzybicy paznokci. Codzienne wykorzystanie sprawi, że środowisko palców będzie niegościnne dla bakterii i je wyeliminuje. A oto składniki. siedemdziesięcioprocentowy alkohol, dziesięcioprocentowy nadtlenek, biały ocet. Instrukcja. Wymieszaj równe części alkoholu i nadtlenku, po czym dodaj trochę białego octu winnego i dobrze wymieszaj. Nakładaj mieszaninę na zainfekowany paznokieć wacikiem i zostaw do zadziałania na piętnaście minut, a następnie zmyj obszar dużą ilością wody i dobrze spłucz. Powtórz tę procedurę dwa razy dziennie, a szybko pozbędziesz się problemu. Nigdy nie zapominaj po wyjściu z wanny czy spod prysznica dobrze umyć paznokci i dokładnie je osuszyć. Warto również nosić jedynie bawełniane skarpetki i otwarte, luźne buty, aby w przyszłości uniknąć rozwoju u nas grzybicy. Jeśli podobał Wam się filmik, nie zapomnijcie zostawić suba, lajka i komentarz. Zapraszam również do odwiedzenia naszego sklepu internetowego oraz profilu Patronite. Wszystkie linki znajdziecie pod filmikiem. Serdecznie pozdrawiam i życzę dużo zdrowia.